No w ogóle zamiar na ten film to jest, czy da się zrobić film o niczym z niczego. I w sumie to był nasz, nasz goal, bo mi się wydaje, że jest ważne zrozumieć, że można zrobić film z niczym w sumie. Że czasami nie potrzebujemy mieć milion dolarów albo złotych, albo czymkolwiek, czasami tylko pomysł się liczy. I w sumie mając taki pomysł bardzo, bardzo prosty, chcieliśmy pokazać, że po prostu przez sztukę filmową, przez reżyserię, przez montaż można zrobić film, który będzie miał jakiś wpływ na widza. Kino ma to właśnie taką magię, że z niczym możemy właśnie mieć jakiś wpływ na widza. I to był właśnie ten nasz taki um, zamiar, czy by się dało to zrobić. No, grupa super przyjęła koncept i jakoś to wszystko organicznie się stało. Właśnie tak jak mówię, że mi się wydaje, że każdy film, każdy reżyser, i to jest, jest tak fajnie w kinie, ma swój sposób, żeby robić rzeczy. Tutaj to był projekt grupowy i każdy po prostu, który się najbardziej czuł, że chciał robić kamerę, to on robił kamerę, albo osoba, która chciała robić światło, to robiła światło i czasami nawet te role się zmieniały, żeby po prostu zrobić taki stosunek bardzo twórczy, że każdy jest całkowicie włączony i chce to robić, i ma ochotę to robić, i ma przyjemność to robić. I ten film właśnie był takim właśnie, taką próbką, czy da się coś takiego zrobić, gdzie temat filmu i także sposób robienia filmu jest w sumie o niczym i o wszystkim. I jakoś to bardzo fajnie wyszło pod tym kątem. Bardzo kochałem to robić z tymi studentami i w ogóle bardzo lubię z studentami filmy robić.